Dzień dobry, cześć. Witam Was serdecznie na naszym kanale. Zostało w zasadzie niewiele do warsztatów, które wystartują w ten weekend. To będzie pierwsza edycja grzybobrania w naszym siedlisku. W zasadzie zostały 3 dni, a dzisiaj Wam pokażę film z przygotowań, z tego co udało się zrobić w spa, co się zmieniło w domku. Może takiego efektu finalnego Wam jeszcze nie pokażę w tym filmie, ale zobaczycie go na pewno w kolejnym. Pamiętajcie o tym, że filmy oglądacie teraz z opóźnieniem, no i teraz wchodzę na taki etap, że te filmy będą minimum tydzień miały opóźnienia, ze względu na to, że potrzebuję czasu na pracę tutaj w siedlisku. Wchodzimy na bardzo, na bardzo intensywny i zaawansowany czas, ponieważ we wrześniu będzie najwięcej wynajmów, będzie najwięcej warsztatów i wszystkiego i muszę być naprawdę skupiony. Jak oglądacie ten film, to oznacza, że warsztaty już trwają, już mają się dobrze. A generalnie na pewno coś tam będę chciał dla Was nagrać podczas samych warsztatów, w zależności od tego, jak osoby, które uczestniczą, wyrażą zgodę, tak? No bo też nie chcę zrażać tutaj osoby do tego, że przyjadą i będą nagrywane. Nie. Na warsztatach tylko takie delikatne przebitki, bez twarzy, bez w zasadzie jakichś tam szczegółowych rzeczy, tylko chcę Wam pokazać, jak to będzie wyglądało w zasadzie i na co musicie się przygotować, jeśli chcielibyście się wybrać na jakąś edycję naszych warsztatów tutaj w siedlisku. Fantastyczna pogoda zapowiada nam się na ten weekend, więc już nie mogę się doczekać. Będziemy sobie spacerować po lesie, a to oznacza, że będzie fajnie chłodniutko, bo w lesie zawsze jest kilka stopni chłodniej. Dobrze, teraz idziemy do naszego spa i pokażę Wam, co zostało zrobione i co dzisiaj zostanie wykonane. Tup, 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 tup. No i tu już mamy pierwszą rzecz. Obsypane ładnie kamyczkiem wokół sauny. Tutaj jeszcze dostawię taką deskę, też będzie czarna, heban i tutaj będą kwiatki. Tutaj po prawej stronie jeszcze do końca nie wiem, mam jeszcze 3 dni na to, żeby podjąć decyzję. Ale dobra, nie będę zdradzał, sami zobaczycie, jak to wyjdzie w efekcie finalnym. Tutaj mam sznurek, zaraz do niego dojdziemy. Tutaj obsypane wokół bali i pieca. No i piasek! Tak, znalazł się fragment, gdzie będzie piasek, ale tutaj taki bardziej ukłon w stronę rodziców z dziećmi, ponieważ wiem, jak piasek jest ważny, żeby zająć dzieci, a tak to w spokoju rodzice będą mogli korzystać z bali i się relaksować, czy tam z sauny, a dzieciaki pochłonięte zabawą będą tutaj w piasku, czyli taka duża piaskownica, ale tutaj też będą leżaki. Jak widzicie, zakupiłem też pochodnie. Pochodnie będą miały na celu troszkę doświetlić, ale też odstraszyć jakieś tam potencjalne owady, choć powiem Wam szczerze, już kilkukrotnie kąpaliśmy się w bali i zero komarów, zero owadów. Zobaczymy, jak będzie w następnym roku, ale w tym roku nie ma żadnego problemu. Oczywiście któryś z dorosłych będzie chciał się pobawić w tym piasku. Droga wolna. Będą grabki, będą Babeczki, będzie można sobie robić różne zamki. Tak, dobra, przejdźmy do sauny. Dotarł mi filc. Filc, który będzie na podłodze, ponieważ, już wam dlaczego powiem, już powiem wam dlaczego. Dlatego, że w saunie podłoga nie może być za bardzo impregnowana, bo byśmy całą tą chemię musieli wdychać wraz z saunowaniem. Więc po prostu będzie położony na podłodze filc, a tutaj najbardziej się brudzi. Już kilka razy zażywałem seansu saunowego i już jest kilka plam. Także tutaj zaraz rozłożę filc i po prostu zabezpieczy tą podłogę. A jeśli chodzi o ławki, no to każdy w swoim zakresie i tak zawsze rozkłada ręcznik, bo zawsze to drewienko jest no nieprzyjemne, bardzo ciepłe. Ręcznik zawsze zabezpiecza ławkę. Dokupiłem również gustowną wycieraczkę, co by sobie można było stopę wytrzeć wchodząc do sauny, żeby wiadomo nie nanieść różnych liści i różnego piasku. Więc generalnie wycieraczka też się już znalazła. Dotarły też do mnie hamaki, więc zaraz zamontujemy hamak. Tutaj pomiędzy tą brzozą a tą brzozą będzie hamak. O, i właśnie dojechały leżaki DPD, to od razu sobie je tutaj na piasku rozłożymy. No to powiem wam, że idealnie w czas, bo myślałem, że się nie uda nagrać, ująć w dzisiejszym filmie, jak tutaj na tym piaszczystym miejscu lądują leżaki. A tu jednak, proszę bardzo, leżaczki ekspresowo wczoraj zamówiłem. Ostatnio kupiłem jedną na testy sztukę, jeszcze będę musiał ją zaimpregnować. I chyba pójdzie albo w heban, czarny kolor, albo w ten brązowy, to jest balia. No nie mogę się zdecydować, ale chyba w ten brązowy. O, proszę bardzo. Dajcie znać właśnie w komentarzach może, czy to jeszcze pomaluję pewnie za kilka dni. A na razie sobie tak przyłożymy. Dajcie znać, czy czarny heban, to drewienko tutaj, czy taki kolor jak balia, taki kolor jak tutaj ma podbitka od sauny. O, ustawimy sobie. W zasadzie tylko tak do filmu, bo je złożę zaraz, bo dzisiaj zapowiadałem jakieś burze, ale żebyśmy sobie zobaczyli, jak to będzie finalnie się prezentowało. O, proszę bardzo, ludzie. Coś pięknego. Wiadomo, ten piasek się będzie nosił, ale to nie o to chodzi, żeby tu było perfekcyjnie, idealnie, chociaż no chciałbym, ale z drugiej strony liczy się też to, żeby było fajnie, przyjemnie, bo to jest strefa relaksu. No, proszę bardzo. No i myślę, że jak będą pod kolor bali, to byłoby ok, chociaż heban też spoko. No i się tak prezentuje tutaj strefa. Jeszcze tam nabijemy z tyłu pochodnie. Dobra, zróbmy to od razu. A z tyłu przepiękny las. Cichutko, wspaniale. Okej. Na razie ich nie będę odpieczętowywał. Na razie ich nie będę odpakowywał. Tylko je tak wbiję, jak mają być. Tutaj dam jedną. A może bardziej tu.
Trzeba je obsypać, bo pod spodem jest tak, zielony, niebieski, zielony. Pod spodem jest, wiecie co? Ja wiem, ale zapomniałem. Włóknina. Ciężko wbić. Dobra, ale udało się w sumie. I tutaj ostatni. Ten stolik to jeszcze nie wiem, bo tutaj miała być koncepcja, że będzie balia, znaczy balia do bania, do schładzania, ale trochę się zmieniło ze względu na to, że będzie prawdopodobnie prysznic. Jednak chyba zrobię prysznic. Będzie bardziej taki odpowiedni tutaj, bo woda będzie no cały czas zimna, a jednak do bali trzeba dużo tej wody wrzucić. No i trochę takie marnotrawstwo, bo powinno się za każdym razem ją wymienić. Więc tam naprzeciwko będzie prysznic, ale to jeszcze zobaczycie wkrótce, bo to jest plan taki bardziej odległy. Chociaż niedaleki pewnie, ale na pewno nie na ten tydzień. Dobrze, jak to wygląda? Zobaczmy. No mogło wyglądać lepiej, ale na razie tylko tak wbiłem je. Będę musiał, wiecie co zrobić? Wziąć sobie taki kołek i kołkiem albo wiertłem nawiercić i po prostu to wrzucić. No tak, no najlepszy pomysł, bo tak to jest takie trochę niestabilne. No ale jest, okej. Dobra, zajmijmy się teraz hamakiem. Jeśli chodzi o montaż hamaka, tutaj będzie jeden, w lesie będzie drugi. Na razie będą dwa, w przyszłości będę jeszcze więcej tutaj inwestował w te hamaki. Fajnie jest w pokrowcu. Powiem Wam, że to nie jest jakiś duży koszt. Jakby nawet przetrwał dwa sezony, to będzie w porządku. Jak najbardziej. Jeśli chodzi o montaż, no to montaż na sznurku, na lince taterniczej. Do tego mamy mocowanie i generalnie okej. No i w ten sposób. Chciałem właśnie taki kolor, bo wcześniej miałem taki żółto-czerwony, ale ten ładnie mi się komponuje i do leżaków, które są zielone, i w ogóle do otaczającej kolorystyki tutaj. On jest dość wąski, ale będzie w porządku. Chyba 150, więc nawet dwie osoby się to zmieszczą. Jeśli chodzi o mocowanie takiego hamaka, to ja sobie robię po prostu taką pętelkę zaciskową. To jest najszybszy sposób. Oplatam wokół drzewa i mamy regulację, tak? Ona jakby samo się zaciska. I teraz możemy sobie sprawdzić, ile potrzebujemy tutaj, żeby ładnie sobie to naprężyć, żeby nie mieć za dużo linki, tak? No bo o to też w tym wszystkim chodzi, więc powiedzmy, że tu będzie przy drzewie.
A tutaj będzie w ten sposób. No, więc spokojnie możemy sobie tyle wyciąć. I tak to skrócimy. No i taki montaż właśnie. I to w ten sposób możemy sobie szybko zamontować hamak. Pewnie jest jeszcze jakiś szybszy sposób, ale ja mam taki. Każdy ma swój, wiadomo. Op. Mam tępy nóż, muszę sobie ostrze wymienić. Albo linka mocna. <laughs> Też możliwe. Linę przeciąć to też nie jest łatwo. Okej, dobra. No to powiedzmy, że taka pętelka na tej odległości. Dobra. Wow. To teraz testujemy. Urwie się czy się nie urwie? Chyba trochę za nisko, co? O kurczę. No to za nisko. Trzeba podnieść. No ale to też nie ma problemu, bo sobie podnosimy. O, w ten sposób. Dobra, teraz spróbujmy. Ok. No, chyba jest dobrze. No mogło być w drugą stronę. No, a nie, to nie jest dwuosobowy, to jest jednoosobowy. No i dobrze, można sobie leżeć w hamaczku. Trzeba jeszcze go wyregulować, ale jest okej. No i tak, pięknie. Buty mi tylko wystają. <laughs> Jeszcze troszeczkę wyżej albo bardziej naprężyć. Teraz tą stronę, zobaczymy. W tą stronę lepiej. W sumie lepszy nawet widoczek jest. O. No i dobrze. I git. Widać mnie? Halo, tu jestem. Halo. Trochę wyżej by się jeszcze przydał, albo bardziej naprężony. Okej, hamak gotowy. Kolejna sprawa wykonana. No, elegancko. Dobra, to kolejna sprawa to filc. Filc, proszę bardzo, będzie tutaj, gdzie mówiłem, w środku. I musimy go rozłożyć teraz. Fajnie, bo udało mi się filc zamówić idealnie na wymiar, czyli nie muszę go docinać.
O, jaki fajny, przyjemny w dotyku. Hop. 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 Tu jeszcze mamy trochę żywicy. O, ładnie nam się skrobie. To, że jest żywica z góry. Kapała. Ale to normalne przy pierwszych użytkowaniach, że tak powiem, sauny, ponieważ ta żywica no będzie wychodziła. No ale to nic toksycznego. Żywica jest naturalna. Naturalnie występuje w drzewach. Sauna jest świerkowa, więc dlatego. No i takie się robi sauny. Dobra, pozbierałem tą żywicę w większości, żeby się do tego filcu nie przykleiła. Bo filc trzeba będzie wymienić co jakiś czas. Fajny, gruby taki. Bałem się, że będzie cieniutki, a tu jeszcze mam włókninę, bo musiałem <laughs> do darmowej wysyłki coś domówić. Troszkę włókniny jeszcze. Ja też chciałem sobie przetestować tę włókninę od nich tam. O, fajna też włóknina. Gruba. Nie spodziewałem się takiej grubej. Dobrze. No. Mamy filc. O, i on tutaj sobie ładnie pójdzie. Kurczę, mam nadzieję, że jest jakiś w miarę docięty. Ładnie docięte. No. I w ten sposób. O, tu jest tak brzydko przycięte jednak. No nie jest tak pięknie przycięte. No, jednak chyba będę musiał przyciąć. Myślałem, że pod ławkę mi się zmieści. Sio. Ale nie zmieści się. Tyle. Nadmiar. No dobrze, tak to by wyglądało. Wiadomo, deska o wiele bardziej efektywnie. Chociaż to też nie jest źle. Tylko trzeba go poprzycinać, bo jest krzywo przycięty. No niestety, myślałem, że będzie ładnie przycięty, ale jest krzywo przycięty. No cóż, taki mamy klimat. No nic, dobra. To na razie to zostawiam. Później do tego wrócę, bo zbiera się na deszcz i muszę tu parę rzeczy pozbierać, żeby mi nie zalało. Wszystko posprzątane, ogarnięte, posprzątane przed deszczem. A teraz korzystając, że pogoda jest niepewna, nie będę rozpoczynał już żadnej pracy, ale za to pojedziemy z Miłoszem na zakupy i po pierwsze zwierzątko, znaczy nie pierwsze, bo już kilka zwierzątek mamy w naszym siedlisku, ale po pierwsze, które kupujemy specjalnie tutaj na siedlisko, na naszą osadę, zwierzątko, nie będę wam zdradzał, co to jest, bo Miłosz też nie wie. No, więc korzystając właśnie z takiej okazji, ruszamy tutaj niedaleko. No ale zanim odwiedzimy miejsce, gdzie kupimy zwierzątko, to musimy jeszcze zrobić, w zasadzie kupić parę rzeczy i wybierzemy się do paru sklepów, a w zasadzie chyba dwóch w tym momencie, bo tutaj mam tylko dwa. Dobra, idziemy, Miłosz?
Tak.
No to chodźmy. Dobra, pierwsza sprawa to dywanik pod nogi. Chyba nie biały, szary, szary.
O, nie wiem, czy taki szary. O, spadło mi. Chyba taki szary będzie pasował tam. Ale jest duży. Cena 25. Jest za duży, ale dobra, wezmę ten na razie niebieski. I tak co jakiś czas trzeba będzie wymienić. Do czego tam będzie pasował ten niebieski? Do niczego, no ale będzie. <laughs> No i tutaj poniżej mamy jeszcze, wiecie co, przedmioty, które są potrzebne i czarna szczoteczka do kibelka. Będzie ok. Weźmiemy tam. Worki na śmieci lądują w koszyku. Uważaj już. Jeszcze potrzebuję kubki, więc wybór padł na te. Ładnie, podobają mi się, więc będą ok. I 4 sztuki. Ląduje w koszyku. Op. Oczywiście jeszcze kieliszki na wino. I zastanawiam się jakie. Takie większe, takie mniejsze. To są 370, 355. Chyba te 355 będą najlepsze. No, weźmiemy te 355. Dobra, bierzemy. Zakupy zrobione. No i teraz idziemy po zwierzątko. No ale zobaczymy się już w domu, ponieważ nie chcę stresować osób, od których kupuję. Więc zdecydowałem, że nie będę tam zabierał kamery. No i zobaczycie już na miejscu u nas, co to jest za zwierzątko. Nie? Już jak myślisz? Co to będzie?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie.
Ja też nie. Nie no, żartuję, ja wiem. Ale wy zaraz się dowiecie. <laughs> Do zobaczenia. Proszę Państwa, jesteśmy już z powrotem w domu. Dzieci się zbiegają. A zwierzątko jest w tym pudełku. No niestety nie mam jeszcze klatki, ale pudełko jest odpowiednie, ma dziurki, otwory, <laughs> także nic nie stresujcie.
Polcia, jesteś ciekawa, co to za zwierzątko?
Tak. Ona też jedno?
Bo Pola nie wie.
Możemy wziąć do domu.
Tak.
Wziąć do domu?
Ale żeby nie wyskoczył.
Może.
A będziesz go łapać?
To jest ona. To jest samiczka.
No to weźmy, ale to ja wezmę kamerę.
Dobra, okej.
Tylko zmieścisz się?
A mogę wziąć
Tak.
Widzę tam niespodziankę.
Mogę wziąć królika na lączkę.
Niespodziankę. Cicho, nie mów. To zwierzątko, widzę tam niespodziankę.
Co? A, tak, jeszcze tutaj jest leżonki.
Tata, mogę wziąć króliczka na ląkę?
Miłosz, nie miałeś nie mówić.
Trzeba. O, leżonki to jest.
Tak pod kamerę?
No pewnie.
Dziękuję, a dzisiaj byłam w Biedronce, no.
Obiecane.
Dziękuję. Dzisiaj byłam w Biedronce i patrzę na nie i mówię, ale bym sobie je kupiła, ale w sumie, a nie.
Zapomniałem.
Ale męż już ci kupił.
Ale super.
I chryzantemy.
To są moje ulubione.
A to jest duży zwierzątko.
Złociste. No dobra, to idziemy do domu, już wam pokazuję, bo tutaj widzowie też nie wiedzą, co to jest.
Duże. Aha, no właśnie.
No, także idziemy do środka.
No Miłosz tu. Jesteśmy już w domu!
Uwaga, bo ja wiem, już wiemy. Uwaga, pomalutku.
Uwaga!
Będzie na pewno...
Króliczek.
<laughs>
Co za Miłosz. A Róża nie widzi.
Uważajcie.
To jest króliczek.
O, jaki piękny! Boi się, uważajcie.
No może...
Pomalutku.
Mogę wziąć na rączki?
Ale się cieszy. Czekaj, Miłku.
Za chwilkę, Miłosz. Proszę bardzo, pierwsze zwierzątko w naszym mini zoo. <laughs> Terapia zwierzątkami będzie u nas. No, dotknij.
Pola.
Uważaj, żeby cię nie dziabnął, no.
Ona chce go przytulić całego
Tak?
Pola.
już.
A Pola, jak nazwać?
Podoba ci się, co?
Bo ja chcę marchewka.
Gdzie ma oko? Gdzie ma oko?
Ty też chcesz go nazwać marchewka? Marchewka.
Właśnie, bo tutaj mamy marchewka?
No.
Tak, marchewka.
Tak? Będzie się nazywała marchewka? No to marchewka, witaj w rodzinie, kochana!
Może być. <laughs>
No.
Połóż ją, połóż.
Przytrzymaj, patrz.
Może nie ucieknie.
Pomału, pomału. Niech sobie idzie, nie ucieknie.
Zobacz, Pola, to za chwilkę.
Ma oklapnięte jedno łóżko.
O, to nic.
No to co? Taka będzie, z oklapniętym łóżkiem.
Ej, nieoswojona jest. Naprawdę, bardzo. Cześć, myszko. Nie krzyczcie tak. Róża się najbardziej fascynuje. Zobacz.
Fajny króliczek.
Patrz, nawet nie zauważyłem, że ma oklapnięte łóżko. No i co? Nawet nie ma oklapniętym łóżkiem.
To co? Potrzymaj, bo ja poasekuruję. Bo się wystraszy.
Jedyna w swoim rodzaju.
Ale pomalutku, ale naprawdę spokojna jest. Ona ma 5 miesięcy, tak?
Tak. 6 miesięcy, no.
Mogę wziąć na rączki?
Może nie. Ona może gryźć troszkę, bo ma ząb.
Tak, jak się wystraszy, to na pewno może dziabnąć.
Ale ma uszko na dole, no.
Tak, ciekawe czemu. Może coś tam się jej wydarzyło.
Fajny.
Może napisz do pani z ciekawości nawet.
Ona coś mi tam mówiła, ale ja już zapomniałem. Chcieliśmy tak szybko wrócić.
Fajne. Marchewka ma na imię?
Tak, marchewka.
Marchewka.
A Polce jakie to zwierzątko?
Króliczek.
Fajnie, podoba ci się?
A jak
Spokojnie, ona jej nic nie zrobi, no.
Ile ma latek?
5 miesięcy, jest taka malutka jeszcze.
Tak, tak jak.
Tak, nie, jest mniejsza niż ty. Zwiedza sobie.
Ledwo co widać, ale daliśmy jej koniczynkę, bo się schowała pod łóżkiem piętrowym. Wcale się nie dziwię, musi się zaklimatyzować. Także zostawiamy ją w spokoju i niech się klimatyzuje. Ale jest przepiękny zachód słońca. O, Karolina macha słonecznikami. Oczywiście później królik trafi do naszej zagrody, którą tutaj tworzymy, ale na razie dzieciaczki zjada sobie?
O, zjada sobie, zjada sobie. No.
No to dobrze, niech sobie spokojnie.
Miłosz, nie wchodź.
Spokojnie tam, żeby sobie się zaklimatyzowała.
Tak.
No a dzisiaj kończę i jutro się widzimy. Dobranoc. Okej, kilkanaście godzin później. Jutro startują warsztaty, a teraz wam pokażę, jak się prezentuje domek, który jest gotowy już do przybycia pierwszych najemców.
No i znajdujemy się w środku w domku. Jak widzicie, pojawił się ekspres do kawy, jest już gotowy do użycia. Można sobie z niego korzystać. Zaraz wam pokażę, w jaki sposób. Mamy też suszarkę tutaj na naczynia, wszystkie naczynia na dole. Jest też Miłosz. Cześć Miłosz.
Hej.
Hej, hej. Tutaj trzy krzesła. No i co? Uchwyt na noże. Fajny magnes, także fajna sprawa, ponieważ mamy tu wszystko pod ręką. Tak samo chochelki, jakieś przyrządy do... Przyrządy? Przyrządy do gotowania. Wybaczcie, jestem już mega zmęczony cały dzień od rana, już od kilku dni. Mega intensywny czas. No ale najważniejsze, że jest finish. Lodóweczka, w lodóweczce spieniacz do mleka. Spieniacz do mleka. Spieniacz do mleka, no w sumie racja. Spieniacz. W środku zamrażarki kostki lodu czekają już tutaj na najemców. W łazience, już wam pokazuję co w łazience. Zanim łazienka, to jeszcze ekspres do kawy, ekspres do kawy kapsułkowy, praktycznie bezobsługowy. Wrzucamy sobie kapsułkę, wrzucamy sobie spieniacz. Warto spieniacz trzymać w lodówce, ponieważ może nam się szybko zważyć mleko przy tych temperaturach, więc podpinamy i fajnie możemy sobie cappuccino, latte zrobić, albo po prostu americano. Testowałem wszystkie kapsułki, moim faworytem jest ta niebieska. Jak będziecie, dajcie znać, która wam najlepiej smakuje, ale chyba prawdopodobnie będą same niebieskie. Nie będę tutaj już kombinował różnymi, bo to są różnica tylko w zasadzie intensywności. A ta niebieska jest taka najlepsza tak naprawdę. I co? No i fajnie, bo jest ze spieniaczem i możemy mieć fajną, fajną kawkę. A jeszcze póki pamiętam, to zapraszam na Instagrama, gdzie tam dokładniej detal po detalu wszystko pokazuję. No tutaj wszystkiego nie udaje mi się nagrywać, ponieważ nie mam cały czas kamery przy sobie, a telefon mam. Więc na Instagrama nagrywam więcej. Instagram Rodzina na Polu. Możecie tam wpadać, klikać obserwuj, no i będziecie na bieżąco z tym, co u nas się dzieje. 1 do 1, jeśli chodzi o czas i dzień. No czasami może z dziennym opóźnieniem. Jeśli chodzi o łazienkę, no to już dywanik, no powiem wam, że się komponował kolorystycznie. Ręczniki tutaj do dłoni, ręczniki do kąpieli, mydełko, ale muszę jeszcze uzupełnić, bo zapomniałem kupić mydła w płynie. Szlafroki tutaj do saunowania, ewentualnie pod prysznic, ale to tak wiecie, do sauny, do bali, żeby sobie przejść niekoniecznie w ubraniu.
Czepki <laughs> do seansu saunowego, do sauny. No i oczywiście ja w lustrze, który wam macha. Dzień dobry. Na górze materac z pościelą, z kołdrami. Taka mamy pościel. Bardzo ładna, fajna, klimatyczna, trochę leśna, trochę dzika, trochę choinek, trochę jakichś zwierzątek. Także bardzo, bardzo fajna. No i tutaj można się na tym wyrku wyspać. No i wiadomo, klimatyzator, który już tutaj z nami jest od początku. Znaczy nie od początku, no ale jest. No i na ten moment to wszystko. Generalnie ciężka praca, mam nadzieję, że zwieńczona jutrzejszym dniem. Jutro mam jeszcze parę rzeczy z rana do zrobienia, ale to zobaczycie już w kolejnym filmie z takiej, powiedzmy, relacji, z tych warsztatów, z tego wydarzenia. Mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać. Więcej będzie na pewno na Instagramie, no bo telefon mam przy sobie, kamera jest duża, nie będę jej cały czas nosił, na pewno do lasu nie będę jej dźwigał, no chyba że kamerą sportową uda mi się coś więcej nagrać. Mam jeszcze dla Was informację, zwolnił nam się termin teraz od poniedziałku, czyli od, który to jest, 23, 24, od 25 sierpnia do 1 września. Jeśli ktoś był zainteresowany sowim domkiem, tym, który właśnie tutaj prezentuję teraz, no to jest taka możliwość 10% rabatu na last minute, czyli do tej sumy, która będzie za ten najem, to odejmujemy minus 10%, więc myślę, że warto, zwłaszcza że strefa, a jeszcze podejdziemy do strefy wellness, do strefy spa i pokażę Wam, co tam się zmieniło. I co? No i będziemy pomału kończyć. Także właśnie, zapraszam, <laughs> jeśli ktoś jest zainteresowany, jeśli ktoś ma możliwość taką last minute, jeśli chodzi o urlop. No, także fajnie, można skorzystać. No i oczywiście króliczek ma się dobrze, wyśmienicie, przez warsztaty będzie trochę miał intensywnie, ale przeżył pierwszą noc, jest dalej z nami, także jest szczęśliwym członkiem naszej rodziny. Dobra, wchodzimy do strefy, schodki, cyk, cyk, cyk. Jest Miłosz na hamaku. Co się zmieniło? Pojawił się kamyczek tutaj. Tutaj jeszcze będzie obłożony kamieniem. Pochodnie jednak dałem po tej stronie. Mamy tutaj taką strefę też izolującą tam od tamtego domku. No i drewno, z którego możecie korzystać, jeśli chodzi o nagrzanie w piecach do sauny, do bali. Pojawiły się również kwiatuszki. Tutaj. Piękne. Tutaj. Fajnie się to wszystko komponuje. Cóż ja więcej wam będę tutaj opowiadał, sami musicie to wszystko sobie sprawdzić na własnej skórze. A ja dzisiaj z wami się żegnam, ponieważ jeszcze mam kilka rzeczy do zrobienia. Długa noc się szykuje, ale owocna, owocna. Robię to, co lubię, lubię to, co robię, więc myślę, że to jest dobre połączenie. A ja mogę was zaprosić tutaj i fajnie by było się spotkać na żywo. Mamy jeszcze wolne terminy i na wrzesień, i na październik, i na listopad, i na kolejne wakacje, więc warto już sobie teraz rezerwować. Zachęcam do tego właśnie, żeby wpadać na Instagrama, bo tam jest na bieżąco relacja, będzie też relacja z warsztatów i Będzie też, powiedzmy, ile mi się uda, na YouTubie tutaj relacja taka filmowa z przebiegu warsztatów. Będziemy jeszcze jutro z Miłoszem robić strefę plastyczną, malarską, taką dla dzieci. No, ponieważ dzisiaj tego nie robimy, bo siada tutaj rosa, siada tutaj mgła i by nam wszystko zniszczyła i musimy to zrobić po prostu z samego rana. Dziękuję Wam bardzo za obecność podczas dzisiejszego filmu, za zaufanie. Trzymajcie się. Cześć.